Yeah! <laughs> Witajcie! Mam dla was bardzo dobrą nowinę, zrobiłem koszulkę. Rewelacyjna, prawda? Nie wiem, mi się bardzo podoba. Zrobiłem ją głównie dlatego, że wielu z was pytało o tą koszulkę, jestem katolem. Zrobił ją dla mnie znajomy i to jest limitowana edycja, tylko jedna sztuka, także sobie pomyślałem, może zrobimy jakieś koszulki, które byście mogli wy nosić. Razem ze mną, czemu nie? Zrobiłem koszulkę i to jest ta niespodzianka, o której mówiłem wam, że wam powiem o niej teraz. Po tych wykładach, które wrzucałem, w ogóle, sorry. <laughs> Już nie będę wrzucał czterech wykładów pod rząd, czy ile tam było. Patrzę pewnego dnia na wykres i patrzę czternaście utraconych subskrypcji jednego dnia. I patrzę, to był dzień, w którym wrzuciłem czwarty <laughs> wykład pod rząd. Nie bójcie się już nigdy, to jest obietnica, już nigdy nie wrzucę dwóch wykładów pod rząd. Ja wiem, że niektórych z was nudzi po prostu. Słuchajcie, niech to otwarte okno będzie symbolem otwartego nowego rozdziału na Dobrej Nowinie. Odnowiona szata graficzna, koszulka, wysoka jakość filmów. Yeah! <laughs> Let's get it on! Zrobiłem tą koszulkę i zrobiłem potem o, o niej film i, i, i ten film był za długi. No po prostu dwie godziny, nie no, przesadzam, ale chciałem całą symbolikę naraz, wiecie, tej koszulki, bo ona jest piękna. Zobaczcie, o, sorry, to jest mój mikrofon. <laughs> Zobaczcie, jaka ona jest piękna. Jaka ona jest piękna. Słuchajcie, jak się wchodzi do pokoju, to ta koszulka na wszystkich, którzy są w pokoju, tak... W sensie, że dobrze oddziałuje, tak? Dobrze <laughs> oddziałuje na ludzi. Słuchajcie, ja wchodzę do pociągu w Trójmieście, wchodzę do pociągu, siadam przed człowiekiem i nad tym człowiekiem się dokonuje sąd. W tej chwili, kiedy patrzę na tą koszulkę. <laughs> Dobra, bez przesady. Nie wiem, co tu, co tu jest? No, tu jestem. Więc ja nie będę omawiał tej treści, ale to jest naprawdę dużo treści. To jest, wiecie, jak ornamenty po prostu z, z takich starych pergaminów czy coś. Tam jest masa treści w samych tych, wiecie, obrazach. Normalnie sztuka sakralna. Tu są kadzidła, są trąby jerychońskie, wszystko. Ale zostawiam to wam na razie. Jak będziecie ciekawi, możecie pytać, ja będę odpowiadał na bieżąco i będziemy omawiać sobie, nawiązywać do tej koszulki bardzo często i gęsto. Modlisz masz. Wspaniałe hasło, które sam wymyśliłem. To jest nawiązanie oczywiście do powiedzenia mówisz masz, czyli po prostu prosisz mnie o coś, Pff, nie ma problemu, mówisz, masz, od razu ci to daję. Tak samo jest z Panem Bogiem, wiecie, kiedy trwacie w Nim. Tu mam taki cytat przyklejony na ścianie, że jeśli będziecie złączeni ze mną i moje słowa w was pozostaną, proście o co chcecie, a prośba wasza zostanie spełniona. To, że przynosicie wiele owocu i że jesteście moimi uczniami, szerzy chwałę mojego Ojca. To jest Ewangelia Jana, piętnasty rozdział, siedem osiem. Tu jest też podstawa biblijna, hasła modlisz masz, ale z Ewangelii Marka, rozdział jedenasty, werset dwudziesty czwarty. Możemy sobie otworzyć to tutaj. Dlatego mówię wam, wierzcie, że otrzymacie wszystko, o co się modlicie i o co prosicie, a stanie się wam. Więc hasło modlisz masz jest bardzo biblijne i w ogóle doświadczam tego w moim życiu, że na, naprawdę, jak się modlę, to potem mam. <laughs> Pan Bóg mi od razu daje, ponieważ trwam w Nim i Jego słowa trwają we mnie. Tak jest. Jakby ja też boję się opowiadać wam dokładnie, o co chodzi, które moje modlitwy zostają wysłuchane, bo potem, yy, nie wiem, <laughs> wszyscy ludzie mają jeden pomysł, jak jeden mąż, żeby wysyłać mi swoje intencje modlitwy. I teraz ja nie jestem jakimś, o matko, nie jestem jakimś uzdrowicielem, czy nie wiem, idealnym wstawiennikiem. Modliłem się ostatnio za koleżankę, to było w zesłanie Ducha Świętego, która była chora na nerki. I modliłem się o uzdrowienie. Położyłem na nią ręce i modliłem się o uzdrowienie. I kilka dni później powiedziała, słuchaj, od tego dnia nic mnie nie złapało. Chwała Panu. I ona później poszła do lekarza, a lekarz był zdziwiony. <laughs> Zrobił jej U S G na tych nerkach i był zdziwiony. Ja teraz nie mam papierów na to, bo to tam jakiś prywatny lekarz, coś tam, nieważne. Nie jestem uzdrowicielem, uzdrowicielem jest Bóg oczywiście. Ja się modlę i teraz wy się też módlcie. Ja was do tego zachęcam. Ja opowiadam tę historię, ale nie wysyłajcie mi swoich intencji, yy, proszę. Znaczy ja się modlę za was bardzo często, zwłaszcza za tych, co mi najbardziej pomagają. Trochę tak, trochę egoistycznie. <laughs> Więc skoro już jestem w tym temacie, to może powiem, że to jest oczywiście tą koszulkę kupując, wspieracie też mnie, wspieracie moją mamę, która zrobiła projekt sama. Ona jest dyplomowanym grafikiem po Akademii Sztuk Pięknych w Gdańsku. Wspieracie też mojego znajomego, który zrobił te koszulki i on też jest wierzący, chodzi na pielgrzymki, <laughs> także jeśli interesuje was, kogo wspieracie kupując te koszulki, to odpowiedź brzmi samych swoich. Czy ja w ogóle jestem ostry? Hej, jestem ostry? Chyba tak. Słuchajcie, jeśli ktoś chce mnie wesprzeć, a nie chce takiej koszulki, bo mu się po prostu nie podoba, albo niepotrzebna, bo nie chodzi w t-shirtach, to nadal przyjmuję darowizny na numer mojego konta, który jest na dobra nowina kropka net ukośnik wsparcie. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierają. No dzięki wam, dzięki wam naprawdę ta dobra nowina jest y, tak szybko, tak często, w tak dobrej jakości. I to jest chyba oczywiste, ale powiem, że naprawdę dzięki temu, że mnie wspieracie finansowo, ja nie martwię się, że za dużo czasu przeznaczam na te materiały, które potem wysyłam do internetu i one się rozchodzą za darmo. Jakby nie mówię, że nic w życiu nie sprzedam, ale bardzo pomagacie mi właśnie w ten sposób.
Dzięki. No i chwała panu oczywiście. Ale oczywiście koszulki nie powstały po to, żeby mnie wspierać. To nie jest byle co, to nie jest jakaś cegiełka. Jak... <laughs> One są naprawdę wysokiej jakości, ale ja to mówię serio. Naprawdę serio. Dlatego zamówiłem u tego pana, który mi wysłał tą koszulkę, wcześniejszą Jestem katolem, ponieważ byłem zaskoczony jej jakością. Ja ją piorę, ja ją prasuję, jak widać <laughs> na wideo, i ona się nie psuje. Ten nadruk nie schodzi. Oczywiście nie prasujcie po nim. Już raz zrobiłem ten błąd, oczywiście wiem, że nie można prasować po czymś takim, ale myślałem, no przecież przez ułamek sekundy tu przejadę po tym latawcu, nic się nie stanie i takie... <laughs> Także uważajcie, po prostu odwróćcie sobie to na lewą stronę i wtedy prasujcie dokładnie. Te koszulki piorę, prasuję, nic się z nimi nie dzieje i są naprawdę y, bardzo dobre gatunkowo. Ten mój znajomy się zna na tym, ja nie wiem, ileś gram na centymetr, coś tam, nieważne. W każdym razie jest bardzo dobra, dobrze skrojona, dobrze się w niej czuję. To jest L-ka. Za jedną koszulkę biorę czterdzieści siedem złotych. Stosunkowo niska cena, jeśli się nie mylę, zwłaszcza biorąc pod uwagę jakość. I teraz możecie je kupić, klikając pierwszy link w opisie tego filmu. Tylko ważna sprawa. Ja jestem biednym studentem <laughs> i teraz nie mam tych koszulek pełnego magazynu. Myślę, że rozumiecie to. Prawdopodobnie jeśli zamówisz koszulkę, to po prostu ja dopiero powiem znajomemu, że trzeba ją zrobić, bo ja nie mam pieniędzy, które mógłbym zamrozić. Nie wiem, czy to, chyba to rozumiecie, <laughs> jest to oczywiste. Także jeśli zamówisz koszulkę, prawdopodobnie poczekasz na nią, ja nie wiem ile. Po prostu nie chcę nic obiecywać. To może być parę tygodni, być może nawet jeszcze więcej, nie jestem pewien, ok? W każdym momencie oczywiście mogę zwrócić wam pieniądze i tak dalej. Po prostu bądźcie świadomi, że ja nie mam tych koszulek. Po prostu, znaczy mam taki mały stosik, no ale to podejrzewam, nie jestem pewien, podejrzewam, że będzie więcej chętnych, bo są naprawdę dobre koszulki. Już kilka po prostu mi wyrwali moi znajomi. Są bardzo dobre, komponują się, słuchajcie, zaraz wam pokażę. Komponują się bardzo dobrze na przykład z, z innymi ciuchami typu czarna koszula. Wow. Yeah. Yeah. Bardzo dobrze to wygląda. Tak jest. Tak jest. Gdzie są sprzedawane te koszulki konkretnie? Ten link prowadzi do sklepu mojej mamy, także zapraszam też do sprawdzania innych rzeczy tam, bo to moja mama. <laughs> Są tam y, okładki na Biblię. Fajne. Moja mama robi. Można sobie zamówić coś. Tylko znowu, jak będzie za dużo chętnych, <laughs> to będziecie musieli poczekać. To jest L-ka. Tylko że ja jestem dosyć wysoki. Jestem wyższy niż wam się wydaje. Ktoś mi powiedział, wiedziałem, że jesteś wysoki, ale nie, że aż tak. <laughs> Więc ja jestem wysoki, jestem spory, ale L-ka na mnie dobrze leży. Czuję się dobrze. M-kę przymierzałem i ona już jest za ciasna. Wygląda w niej, wiecie, zbyt... Jak, czekaj, próbuję ściągnąć z tyłu. Wygląda w niej zbyt, mm, zbyt korzystnie. <laughs> I jeszcze tutaj mnie ciśnie jakby ten kołnierz, bo on też jest taki dobrze skrojony, także jak się ubierze za mało. To, co mi się w niej podoba, to że to jest taka koszulka zobowiązująca wręcz. Bo to aż kusi, wiecie, innych ludzi, żeby zapytać, co, modlisz masz? Co masz? Co? Jaka modlitwa twoja została wysłuchana?
I wtedy właściwie powinniście coś opowiedzieć. Jakieś swoje świadectwo. Więc taka koszulka zobowiązuje. Ja mam taką gotową odpowiedź, więc bardzo chętnie zakładam koszulkę i idę <laughs> tak do świata. Więc zachęcam, proszę o wyrozumiałość właśnie, bo ja nie mam tych koszulek, tylko one się muszą zrobić, dlatego prawdopodobnie poczekacie trochę. Z czasem na pewno zbuduję jakiś bufor większy. To wszystko. Trzymajcie się. Czy tam szalom. <laughs> Szalom.